I z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej Świątobliwości wyrazy czci oddania oraz zapewnić o swojej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z posługą następcy Piotra. Pośród pielgrzymów są dziś obecni ksiądz arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski, biskup Jan Wątroba, biskup pomocniczy częstochowski. Pielgrzymi z parafii pod wezwaniem błogosławionego Bogumiła z Gniezna. Parafia pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej. Parafia pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej ze Zbąszynia. Parafia pod wezwaniem Narodzenia Niepokalanej Maryi Panny z Kościernic. Parafia pod wezwaniem Trójcy Świętej z Gorzowa Śląskiego. Młodzieżowa Orkiestra Dęta Gminy Tarnowo Podgórne. Parafia Świętego Jacka ze Stanowic. Parafia pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Wspomożenia Wiernych z Miastka. Kapela Kombinatorzy z Budzynia.
Od kapeli, która krzyczy ci szczerze, przyjmij kilka polskich serdecznych słów. Dziękujemy Tobie, Ojcze Święty. Dziękujemy za wszystko, co nam dajesz. Dziękujemy za Twe życie, ogłoszony rok wiary. Dziękujemy za wierność, za wytrwanie.
Dziękujemy za miłość w świecie rozsiewaną. Ojcze Święty, modlimy się za Ciebie.
Są obecni pielgrzymi z Wyższego Seminarium Duchownego Archidiecezji Częstochowskiej z Częstochowy. NSZZ Solidarność, Poczta Polska z Kalisza. Biuro Turystyczne Patron Travel z Warszawy oraz pielgrzymi indywidualni z krajów i zagranicy. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie kart wstępu. Następnie Ojciec Święty udzieli nam wszystkim swojego apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim również naszych najbliższych, a szczególnie dzieci, młodzież, osoby dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi też różańce i inne dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. W cyklu katechez poświęconych modlitwie Ojciec Święty zatrzymał się dziś nad hymnem chrystologicznym świętego Pawła z listu do Filipian. Apostoł pomimo sytuacji poważnego zagrożenia życia w całym piśmie wyraża radość z powodu bycia uczniem Chrystusa, że może wyjść na Jego spotkanie aż do postrzegania śmierci nie jako straty, ale jako zysku. W ostatnim rozdziale tego listu zawarta jest silna zachęta do radości, podstawowej cechy w naszym byciu chrześcijanami i w naszej modlitwie. Święty Paweł pisze: radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się.
Odpowiedź na pytanie o źródło tej radości znajdujemy w centrum listu do Filipian, w tym, co tradycja chrześcijańska nazywa śpiewem dla Chrystusa albo częściej hymnem chrystologicznym. Pieśń, w której cały nacisk położono na uczucia Chrystusa, to znaczy na Jego sposób myślenia i na Jego konkretną i przeżywaną postawę. Modlitwa ta zaczyna się od zachęty. Niech was ożywiają uczucia znamienne dla Jezusa Chrystusa. Te uczucia są przedstawione w następnych wersetach. Miłość, dobroć, pokora, posłuszeństwo wobec Boga, darstwo. Chodzi nie tylko o pójście za przykładem Jezusa, ale zaangażowanie całego naszego istnienia w Jego sposób myślenia i działania. Modlitwa powinna prowadzić do poznania i jedności w coraz głębszej miłości z Panem, aby myśleć, działać i kochać w Nim i dla Niego.
Drodzy polscy pielgrzymi, zbliża się uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. W sposób szczególny wspominamy ich wyczyny, gdzie w nauczaniu dawali świadectwo i ponieśli męczeństwo w imię Chrystusa. Nawiedzenie ich grobów niech będzie dla wszystkich okazją do umocnienia wierze, nadziei, miłości. Niech Bóg wam błogosławi.